Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chcę przedstawić Wam efekt tak zwanej szklanej bombki. Szklanej bombki do tego celu wziąłem sobie medalion obły, ale możecie ten efekt wypróbować na jajku akrylowym, na bombce szklanej, na czymś, co jest okrągłe lub obłe. Co jest nam potrzebne? Oprócz akryli, efekt lustra do akryli, jeżeli chcemy efekt szklanej bombki robić na y, przezroczystych akrylach. Na pewno kartonik, w którym, jak widzicie, spryskuję wewnętrzne, wewnętrzne połówki akrylowe. Pigmenty, o których powiem później, y, lakier, który będzie nam służył do y, uzyskania takiego y, pięknego, vintage'owego charakteru przedmiotu. No i co robię? Muszę wyposażyć, każdy musi się wyposażyć w gumowe rękawiczki, ponieważ efekt lustra no ma to do siebie, że się brudzi. Te aplikatory, w które są wyposażone efekty lustra, no niestety brudzą ręce, więc no musicie mieć parę gumowych rękawiczek, kartonik po to, żeby przy spryskiwaniu nie mieć tego efektu lustra naokoło. No i spryskuję, tak, czekam, aż się farba poprzemieszcza, aż dokładnie wejdzie we wszystkie możliwe zagłębienia. No muszę odczekać, aż wyschnie, bo efekt lustra jest widoczny dopiero kiedy farba jest zupełnie sucha i oczywiście efekt lustra jest widoczny z, z zewnętrznej strony. Teraz biorę drugą połówkę medalionu, spryskuję efektem lustra i znowu czekam, aż się to pomału e, poprzemieszcza. Spływa ten, e, spływa ta farba. Ona jest dosyć rzadka, więc jest takie wrażenie, jakby, jakby po prostu gdzieś była taka nieprzezroczysta, nie, niedomalowana. Stąd może, stąd po prostu chciałam, żeby to było. Połówki po wyschnięciu są. Jaki ten efekt lustra jest naprawdę efektowny. No i teraz co muszę zrobić? Biorę gesso i tapuję sobie medaliony od wewnątrz po to, żeby no, uzyskać nieprzezroczystość, bo jednak, jak sami widzicie, nie do końca się tak to wszystko pięknie pokryło, mimo że się starałam.
Efekt lakieru, efekt lustra już pięknie wysechł. Mamy medalion. Przygotowałam lakier samopoziomujący, ekstra błyszczący Pentarta oraz pigment transparentny różowy. Chcę taką po prostu bombkę glamour w takim różu vintage. W tym celu jeszcze potrzebny mi jest pojemniczek, w którym wymieszam lakier z pigmentem. Odlewam trochę lakieru. Nakropię, nakropię dosłownie, bo to trzeba naprawdę bardzo małą ilość dać pigmentu transparentnego. Daję dwie kropelki. Mocno to wymieszam, wstrząsnę i wymieszam. Nie, nie tworzą się żadne bąbelki ani nic. Lakier jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Przygotowałam sobie ręcznik papierowy, ponieważ ściekający lakier no, będzie schodził właśnie tam. Jednak przed, przed lakierowaniem jeszcze przypomniało mi się, że powinnam to odtłuścić, więc wycieram bombkę z tej strony alkoholem, z chusteczką nasączoną alkoholem. I jeszcze delikatnie przecieram ręcznikiem papierowym. I mam już przygotowaną bombkę do tego, aby ją wylakierować tym lakierem, bardzo gęstym lakierem, naprawdę on jest bardzo gęsty i trzeba mieć naprawdę dużo cierpliwości, jeszcze poczeka, zanim ten lakier spłynie. Zaczynam od góry, no trzymam, trzymam za, za ten, za zakończenie bombki i czekam, aż ona spłynie. To jest lakier samopoziomujący, więc tutaj no, o, ta jakby jego funkcja chroni nas przed tym, przed tymi takimi dziurami czy niedolakierowaniami, które towarzyszą zwykle przy, tak, przy innych lakierach. I dalej lejemy, lejemy, on się fajnie, fajnie łączy i jak zobaczycie, nie będzie w ogóle zacieków widać. Ten lakier spływa po bokach.
No po prostu ten lakier się zatrzymał tutaj na brzegach, więc jest to bombka z takim pięknym szklanym efektem, ale oczywiście do dalszego wykańczania, więc zaczniemy ją jakoś ozdabiać.
Przyozdobiłam, tak można powiedzieć, na szybko tą bombkę z efektem takim glamour. Tutaj wykorzystałam takie damy kapelusza, które po prostu jakby pasują w tych klimatach takich vintage. Na szybko tutaj, no tutaj, tak jak już mówiłam, ściekająca, ściekająca, ściekający lakier no powoduje takie zacieki po bokach. No i tego nie jest, niestety, no nikt nie jest w stanie temu zapobiec, chyba że jakaś może niezwykle doświadczona osoba. Więc trzeba tu po prostu znaleźć jakiś taki fajny sposób na wykończenie, taki, no, takie samoprzelepne diamenciki, troszkę posrebrzane. No i tak na szybko tak to wygląda. Pokusiłam się o zrobienie też jajek z efektem szklanej, z takiego w efekcie glamour, bo dla mnie to jest taki efekt glamour. Więc no, <clears throat> wydaje mi się, że bardzo ciekawy efekt. Pokazywał mi to przedstawiciel Pentarta. Robione już były takie warsztaty. Pentart to jakby można powiedzieć wprowadził, promując jakby dwa produkty, które ma, czyli na pewno pigmenty transparentne i lakier, ten efekt takiego, efekt płynnego szkła. No sami widzicie, że to naprawdę daje bardzo fajny rezultat, no pod warunkiem no, takiej cierpliwości w wylewaniu tego, wylewaniu tego i no i po prostu jakimś takim umiejętnym kierowaniu, żeby to, żeby nie było zacieków. Tak to wygląda. Bardzo dziękuję Wam za ten, za uwagę. Tak jak pisałam, produkty, których używam, znajdziecie w naszym sklepie. Jeżeli podobał Ci się ten filmik i chcesz obejrzeć następne, weź subskrypcję na YouTube. Dziękuję i serdecznie pozdrawiam.